Dzisiaj wszystko można sobie jakoś inaczej wytłumaczyć, że to nie jest diabeł, to jest choroba, to są takie czasy, to są uwarunkowania, naukowcy mówią i tak dalej. Słyszy się różnych takich kaznodziejów, szczególnie w Polsce. Taką łatwą Ewangelię głoszą, piękną, przyjemną i taki populizm kościelny. I to jest bardzo przyjemne dla słuchania. Wielu ludzi za tym idzie, dlatego, bo nie trzeba żadnego wysiłku. Nic nie trzeba. Po prostu Jezus cię kocha, wszyscy idą do nieba, piekła nie ma, a jak jest, to jest puste. A nawet jak jest, to tam będą takie fajne wakacje na Hawajach, będzie ciepło, fajnie. Słyszałem nawet młodych ludzi, którzy mówili, ja tam wolę być, bo będzie ciepło i będą party, będzie cały czas. No, to świadczy naprawdę o naszej głupocie i infantylności rzeczywiście. No, Ewangelia mówi, stańmy się jak